Hejka, my wybieramy się właśnie e, na zakupy.
Kaliko mi.
Nasza droga, jakoś ją przeżyłam, było ciężko. W niektórych miejscach naprawdę samochód musi mocno pracować. A poza tym e, jedziemy i spędzimy sobie dzień na plaży. Zrobimy małe zakupy, które potrzebujemy, bo naprawdę słoneczko jest przepiękne. Tak?
Tak.
Gdzie jesteś, dziewczyno? Cześć!
Cześć.
Tu na tej palmie są papuszki, zielone papuszki. Ale ćwierkają. Jesteśmy właśnie w Torre del Mar i tutaj przyjedziemy sobie na plażę. Właśnie to jest najbliższa plaża koło nas. Mamy około dwadzieścia kilometrów i zatrzymałyśmy się najpierw na zakupy, na jakieś, e, po jakieś warzywka i owocki i po jakąś przekąskę, żebyśmy miały na plaży, ale o, jest tak gorąco, już zdjęłam kurtkę, jest chyba z osiemnaście stopni, nie mogłam czuć właśnie ten vibe nadmorski. Są papuszki, palmy, mega. Where are you, Majsunia?
In the playa.
W końcu dotarłyśmy na plażę. Jest tak cudownie. Więc cieszyłyśmy się niesamowicie. Maisie reakcja była tak cudowna. Ja wiem, że to jest dziecko, które się wychowywało od maluśkiego przy plaży i oceanie, i morzu. I ona po prostu musi mieć dostęp do wody. <laughs> I niestety chciała się pokąpać, ale no nie sądzę, żebyśmy się dzisiaj pokąpały. Feronia ma drzemkę, a Mejzunia już się bawi. Tak? Mamy ze sobą pełno jedzonka, więc spędzimy sobie troszeczkę czasu tutaj na plaży i jest cudownie. Gdzie ty jesteś, Feronia? Na plaży? Update z plaży. Już założyłam kurteczkę, bo jest mi... E, już założyłam swój płaszcz, bo jest mi trochę chłodno. Mejsunia jest dalej rozebrana, a Feronia sobie śpi. Feronia śpi. Bardzo jej się tu podoba. Nie powiem nam też, ale już słoneczko troszeczkę zachodzi i czas wracać do domu.
Jesteśmy już w domku po naszej pierwszej wycieczce na, nad plażę. I jest super. Tak? Było super, Maisie? Tak. Teraz zbieramy pranie i robimy jakąś kolacyjkę. Mejzunia sama lubi pomagać mamie, tak?
Tak.
Wszystko sama? Tak. Dobrze. Dzisiaj było tak cudownie, że wyschło pranie tak szybciutko. Prawda? Aj, słoneczko jak świeci. W czasie, kiedy Mejzunia nam pomaga, a raczej mi pomaga, idziemy z Faranią zobaczyć, czy jakieś pomarańczki spadły, bo my lubimy zbierać te takie już, które opadły. One są wtedy mega słodziutkie, dojrzałe. A te z drzewka też są przepyszne, ale wiadomo, zawsze jest lepiej, jak owoc jest dojrzały. Dzisiaj drzewko nie ma dla nas żadnych pomarańczek, nic nie zrzuciło, ale to nic.
Mommy. Mommy.
<laughs> Idziemy robić kolacyjkę. Co znalazłaś, Mejzunia?
To.
Gruszkę. <laughs> Tak? Zdjęłaś gruszkę? One są słodziutkie, co?
Aha.
Pyszna?
Mhm.
Mm.